Ale nie jesteście panami swych wspomnień, albowiem oczy wasze nie należą do was, czy może raczej nie tylko do was. Naprawdę myślicie, że ci, którzy sprzedają wam oczy, powstrzymują się od pokusy podglądania? Kamery są wszędzie, nawet w was samych. Wasze życie, wasze troski i radości są dla nich zwykłym reality show.
Nawet jeśli, to co z tego? Mam sobie wydłubać wszczepy optyczne? Dzięki, ale nie.
Dla ciebie nie ma już odwrotu, ale wciąż rodzą się dzieci, istoty nietknięte przez chirurgię wroga. Możemy je ocalić. Niech matki zabronią dobierać im ciało. Niech ojcowie wychowują je w nienawiści do chromu. Lecz kim są ci, którzy śledzą nasz każdy krok, zapytacie? To władcy przemysłu rozrywkowego na Alfa Centauri. W swoim cynizmie znaleźli oni sposób, by zająć swój uciśniony motłoch naszymi sprawami, naszym śmiechem i łzami.
Ja pierniczę, patrz, prawdziwy psychol, jak w tym serialu. Strzelę ci fotkę, że niby jesteś agentką i go aresztujesz za zdradzanie tajemnic rządu.
Obudźcie się, nim będzie za późno!
Jessica padnie z zazdrości, jak to zobaczy. No masakra, ale będzie lans.
Hej, Vi! Wiktor już na ciebie czeka.
Poczekam tu. Mamy z Misty do pogadania.
Wyglądasz na zadowolonego.
Ja zawsze jestem zadowolony. Tak się lepiej żyje. Ale szykuje się nam nowa robota. Od gościa z Akademii.
To będzie niebezpieczne.
Nie martw się, malutka. Jesteśmy kuloodporni.
Obudźcie się, nim będzie za późno!
A podobno to ja bujam w obłokach. Ej, ziemia do
I tym sposobem oddajecie. Ich statek ma.
Cześć, Wiktor, to ja. Dobrze ci widzieć.
Ciebie też, ciebie też. Ale zanim spytam, co tam u ciebie, powiedz, co się stało.
Na ostatniej robocie musiałem wpiąć się do sprzęgu razem z klientką. Chyba czymś oberwałem.
Bezsenność? Migrena, mdłości, światłowstręt?
Pełen komplet.
Spokojnie, zaraz się tym zajmiemy. No dobra, to teraz opowiadaj, co tam u ciebie.
Mam robotę od nowego fiksera. Nazywa się Dexter DeShawn.
Środowisko Afterlife. No, muszę powiedzieć, że pniesz się w górę, dzieciaku.
Słyszę tam jakieś ale.
Uważaj na niego, co? Słyszałem o Dexie parę rzeczy i to nie jest miły facet.
Przychodzę po nowe zabawki. Pełen konkret. Chcę podrasować optykę i wstawić grip do broni.
Czyżby? No, czas najwyższy.
W końcu wchodzę do pierwszej ligi. Skoro robotę zleca mi Dexter DeShawn, to muszę o siebie zadbać.
Dexter DeShawn. To nie byle kto. Ale zaliczki na nowe zabawki to ci nie dał, co?
Wiktor, oddam ci po robocie. Serio. Zawsze ci oddaję, nie?
Mhm. No dobra. Ostatni raz. Zapraszam na fotel.
Optyka Kiroshi. Najlepsze, co mam. W sam raz na tę okazję. Podpinaj się.
Wiktor, Kiroshi to najwyższa półka.
Brzmiało tak, jakbyś mógł tego potrzebować.
Powiedziałem, że oddam ci kasę, ale wiesz, no, to droga zabawka.
Dogadamy się. A wolę, żebyś wrócił z tej roboty żywy. Inaczej jak oddasz mi pieniądze? Ty sobie wybieraj, a ja w tym czasie sprawdzę, w jakiej jesteś formie. Tak jak mówiłem, MK1. Skaner wyświetla dane na rogówce, a oprócz tego ma system zakłócania zewnętrznych soczewek. Krótko mówiąc, jeżeli złapie cię kamera, twoja twarz będzie zamazana. Niezależnie od tego pamiętaj, że twoja sylwetka wciąż może być rozpoznawalna. To będzie dobre. Kompatybilne z Kiroshi.
Jestem gotów. Rób swoje.
Świetnie. Możemy działać. Włóż tu swoją pierwszoligową rękę.
A u ciebie co słychać?
Wiesz, w sumie to co zawsze. I bardzo mi to odpowiada. Żyłem kiedyś w świecie, gdzie liczy się kto, z kim i dlaczego. Byłem tam parę lat.
I co się stało?
I już tam nie bywam. Chyba nie zostanę legendą tego miasta. Właśnie tak. Dzięki. Teraz zaaplikuję ci znieczulenie i mogę ciąć. Czujesz coś?
Gadasz trochę jak dentysta. Oni też zawsze mówią, co robią.
Uważaj. <clears throat> Jestem stary, ręka może mi się omsknąć. Na moment oślepniesz, bez obaw. A teraz test. Podpinam cię. Możesz doświadczyć drobnych zakłóceń, przeskoków obrazu, rozmycia w polu widzenia, mroczków i takich tam. Jak ci się to widzi? Wszystko gra?
Prawdę mówiąc, bywało lepiej.
Cierpliwości. Adaptacja może chwilę potrwać. Pora na skaner. Mózg musi się przyzwyczaić. Za pierwszym razem może ci się nie udać. Potem skaner będzie odczytywał twoje intencje. Wgrałem ci też lewy dostęp do kartotek NCPD. Jak spotkasz złych chłopców, to będziesz wiedzieć, co nabroili. <laughs> Jak w zegarku. Wyciągnij broń. Powinieneś widzieć licznik pocisków i nowy celownik.
Jeszcze ten wirus z poprzedniej akcji. Sprawdzisz to?
Już to zrobiłem. Kiedy zakładaliśmy wszczep, zrobiliśmy małe czyszczenie w twoim oprogramowaniu. Nie ma śladu po wirusie.
Wiktor, to jest naprawdę coś. Nie wiem, co powiedzieć.
Powiedz, że będziesz brał te stymulanty. Dwie dawki teraz, kolejne dwie za godzinę.
Co to robi?
Ogólnie rzecz biorąc, podkręca neuroprzekaźniki i usuwa część efektów ubocznych adaptacji wszczepu.
Dzięki raz jeszcze, Wiktor. Mam u ciebie dług.
<laughs> Dawaj, młody. Pokaż im, na co cię stać. A jak już będziesz w tej pierwszej lidze, to zajrzyj czasem do starych znajomych.
Kto wygrywa?
Hernandez. Kiedyś ten idiota Malone już dawno leżałby na deskach. Ale teraz wszyscy mają tak wyścielone opony mózgowe, że redukują 3/4 impetu ciosu.
Obstawiłeś ten mecz?
Nie, tak tylko z przyzwyczajenia oglądam.
Tęsknisz za tym, co? Jak w ogóle idą interesy?
Nie najgorzej. Korposi już się nauczyli, żeby tu nie przychodzić. Ale za to Arasaka znów rekrutuje wolnych strzelców, a oni zawsze chcą mieć najnowsze wszczepy.
Dobrze, że Misty ci pomaga. I że znosi twoje marudzenie.
Wynajęcie jej miejsca na sklepik było najlepszą decyzją, jaką podjąłem w życiu.
Jesteś jednym z niewielu ludzi naprawdę zadowolonych z życia w Night City.
W pewnym wieku człowiek wyzbywa się złudzeń i życie staje się łatwiejsze.